Tam biorę udział, ale co z naszą Polską dalej? Wiemy, że Polska jest okradana, zakładów prawie nie ma. Po prostu młodzi, młodzi nie mają pracy, wyjeżdżają za granicę, wiem z tego samego, jestem tego dowodem, żywym tego dowodem jestem. Niedawno pół roku obroniłam pracę i niestety w moim kierunku ciężko dostać pracę. Kiedyś było lepiej, a dzisiaj no niestety młodzież ucieka. Co będzie, staruszkowie zostaną nam, a rząd dalej walczy po prostu o to, żeby być i tak dalej, żeby mocni byli, a młodzi po prostu wyjeżdżają za granicę. Bym bardzo prosiła, i tu jeszcze jedno pytanie do pana mam. Pan mówił, że Jezus był agentem Boga. Mi się wydaje, że Jezus był Synem Bożym, a nie agentem. Można to nam wytłumaczyć tutaj?
Powiem
Był synem czy agentem, bo agent się różni od Syna Bożego, więc y, y, chyba nie mogę wytłumaczyć.
kwestię, kwestię, tę ostatnią kwestię może pominiemy, bo jest poza tematem. E, natomiast, natomiast, e, proszę Pani, po pierwsze, nie widziała Pani chyba, że chwalił ustrój, który panuje w Niemczech albo we Francji, prawda? To, to, to nie, nie, nie u mnie, nie u mnie, nie u mnie, to jest to. Natomiast nie mówmy, dlaczego, dlaczego ludzie wyjeżdżają? I gdzie oni jadą do tego Londynu, gdzie oni pracują? Większość pracuje, większość pracuje w firmach czy na budowie, prawda? Dlaczego tak jest? Dlatego, że rządzi nami, rządzą nami durnie, którzy wierzą w pewne przesądy. Ja coś powiem. To wam, to wam się może nie spodobać, niestety, to wam powiem. Trudno, ale to jest prawda. Otóż czytałem chyba dwa lata temu czy trzy w Gazecie Wyborczej na pierwszej stronie artykuł. Przyszłość Polski leży w wykształceniu. Musimy zwiększyć ilość studentów na wyższych uczelni, tylko wiedza i tak dalej, i tak dalej. Na jedenastej stronie Gazety Wyborczej był uczciwy reportaż pani z Gdańska, która chciała dostać pracę. I wszędzie jej mówiono, że jak ma wyższe wykształcenie, to jej nie chce. Prawda jest taka, że mamy w Polsce nadprodukcję ludzi, którzy mają wiedzę nikomu na nic niepotrzebną. Taka jest prawda. Na nic nikomu niepotrzebna. Kobietom potrzebna jest znacznie bardziej wiedza, prawda, znać obce języki, czego się uczy słabo, prawda, yy, znać, umieć, umieć ładnie śpiewać, rysować, yy, grać na fortepianie. Oczywiście. Natomiast, natomiast dla kobiet, dla kobiet yy, na ogół mówię, bo są oczywiście wyjątki, no. Myślę, że pani Sutkowska by oszalała, gdyby kazać jej, kazać jej wyszywać, wyszywać makatki. Że, że, że dzisiaj, dzisiaj nawiasem mówiąc, makatki wyszywa się komputerowo, komputerowo i bardzo i o wiele ładniej niż wtedy. I, i kobiety świetnie to robią na komputerach, natomiast nie ma ani jednej kobiety, która by napisała jakikolwiek program komputerowy. Ani jednej na świecie nie ma. Nie. No ale nie wyjdzie, tylko taka jest prawda, nie ma. Więc co ja wam poradzę? No ale nie pani nie, nic nie ciska, bo taka jest prawda. Nie ma.
No, w całej Dolinie Krzemowej, w całej Dolinie Krzemowej, że tak powiem, w Ameryce nie ma praktycznie kobiet, a to oczywiście takich, które piszą programy, bo to jest po prostu dla kobiet za trudne. Otóż ja nie rozumiem, dlaczego ludzie, dlaczego ludzie, dlaczego ludzie się zgadzają, że kobiety, że kobiety na przykład no, nie mogą podnieść dwustu kilo w górę, prawda? I to uważają za normalne, a nie rozumieją, że kobieta nie potrafi. Nie potrafi, chcę, żeby, żeby panowie to zrozumieli. Kobieta nie potrafi sobie w ułamku sekundy wyobrazić, jak cztery samochody za te ułamek sekundy będą, będą koło siebie. My to chwytamy od razu. Kobieta tego nie widzi. Około trzydzieści procent kobiet i około osiem procent mężczyzn ma trudności w określeniu, to jest lewa strona, to jest prawa. Kobiety mają inaczej zbudowane mózgi, zrozumcie Państwo. Nie ma co się śmiać, bo za to kobiety, proszę Państwa, znacznie ważniejsza od, od konstrukcji oprogramowania komputerowego jest umiejętność wytrzymania z chorym dzieckiem przez czternaście godzin w jego łóżku. To jest znacznie ważniejsze dla ludzkości niż programowanie komputera. I kobieta to potrafi. Ja nie potrafię, bo długo inaczej szlak trafi. A ona to potrafi. I każdy ma swoją specjalizację, prawda? I trzeba to zrozumieć. I nie śmiać się z kobiet, ani z mężczyzn, tylko zrozumieć, że mężczyźni i kobiety są inni. Na ogół, bo są oczywiście wyjątki. W liberalnym państwie, jestem liberałem, dopuszczamy jak najbardziej, że mężczyźni zajmą się gotowaniem, nawiasem mówiąc, najlepsi kucharze to też mężczyźni, jak wiadomo, jak wiadomo, ten, ale też nie wolno, nie wolno ustanawiać kwot, że czterdzieści kobiet, procent muszą być kobiety, prawda? To jest, ja mówię tak, jeżeli ktoś mi powie, że na przykład wśród wielkich, ja przeglądałem te pismo wczoraj, przedwczoraj, yy, pismo tam o przemyśle na, na Śląsku. I tam było wymienionych ze trzystu przedsiębiorców, w tym była jedna kobieta jako wicedyrektor czegoś. I teraz tak, feministka powie, to jest dowód na to, że jest dyskryminacja. A ja powiem, a ja mówię tak, patrzymy do N B A na koszykarzy. Koszykarzy poniżej metr siedemdziesiąt pięć tam w ogóle nie ma. No może, ale w ilościach, w ilościach śladowych. W ilościach śladowych. Otóż, jeżeli, czy to znaczy, że jest dyskryminacja? Nie, po prostu to znaczy, że mężczyźni niżsi się gorzej nadają do koszykówki. Skoro kobiet jest mniej wśród szefów biznesu, to znaczy, że kobiety się do tego gorzej nadają i koniec dyskusji. Tym właśnie udowodniła pani czy pan, że kobiety się do tego biznesu gorzej nadają i już. No myślmy logicznie, a nie wierzmy w dogmaty. Musimy walczyć z przesądami. To, że kobiety mają równe, że tak powiem, możliwości, to jest przesąd. Jesteśmy w dwudziestowiecznym, jesteśmy w dwudziestym pierwszym wieku. Odrzućmy precz te przesądy. Mówmy o prawdzie, a nie o, a nie o przesądzie.
A może to są, przepraszam, to może pan głosi poglądy z dziewiętnastego wieku. W dwudziestym pierwszym wieku kobiety są, są mądre.
No, Ja wiem, słyszałem, słyszałem, słyszałem o Naomi Campbell, prawda, i kilku innych mądrych kobietach, ale...
Ale, ale na tym polega wyrazistość, proszę Państwa. Trzeba być wyrazistym dzisiaj, inaczej nie przychodzą tłumy. Proszę.
Mam jedno pytanie. Myślę, że panu zależy na tym, żeby być wiarygodnym, a wiarygodność w moim pojęciu oznacza spójność mówienia, spójność działania. To pytanie jest takie, dlaczego pan jest politykiem, tylko w zasadzie wierzy pan w takie państwo, gdzie nie powinno być polityki, polityków? Pieniędzy.
Wie pan, to równie dobrze to nie pytania. Jest, jak kiedyś, kiedyś takie, takie pytanie zadałem dla żartu, oczywiście, a nie poważnie, jednemu francuskiemu komuniście, który powiedział, ty, mówi, jak ty walczysz o to, żeby nie było pieniędzy, ale przecież pensję bierzesz, prawda, we frankach. Otóż dokładnie samo się tutaj odnosi. Póki żyjemy w innym państwie niezłożonym, no to musimy żyć w takim regułach, jakie są, no nie ma dyskusji.
Tak, jeszcze kolega? Powoli będziemy kończyć.
Poparcie, może to oznacza, że społeczeństwo ma na tyle instynktu zachowawczego, że więcej pan nie zdobędzie i nie, nie będzie takiego poparcia.
Pan, na przykład Liga Północna we Włoszech, której przywódca, pan, pan Bossi, głosi poglądy mniej więcej takie same jak ja, miała w wyborach od zero przecinek dwadzieścia pięć do maksimum jeden przecinek dwadzieścia pięć procent przez dwanaście lat. On zawsze mówił, że to ci ladrone z Roma, prawda, mafiozi z Napoli nas rozkradają, prawda? I ludzie mu nie wierzyli. Jak wybuchła afera Mani Pulite, czyli czystych rąk, i zobaczyli, kurde, on cały czas mówił prawdę, to nagle, tylko w tej badanii, bo tylko tam istnieje, prawda, na północny Włoch, to to czterdzieści procent. Otóż łaska ludu, jak każdego tyrana, na tym koniu jeździ i, i wie pan, nie wiadomo jak to, jak to będzie.
Czeka pan na aferę z agentami, tak?
Na razie, na razie było tak, że, na razie było tak, że sondaże dawały nam zawsze jeden procent, nie przypadkiem zresztą, bo ja słyszałem kiedyś, bo nie wiem, państwo wiecie, że ci dziennikarze, nawiasem mówiąc, yy, ci, to, to, ale, to, ale, to, ale to ja nie mówię, ja tego nie mówię na wiatr, bo o kilku osobach ja widziałem papiery. Nie mogę zmienić nazwy, bo obowiązuje tajemnica państwowa, ale mogę was zapewnić, że w wielu wypadkach patrzycie na twarz dziennikarza telewizyjnego i to nie jest twarz agenta służb specjalnych, to jest twarz oficera służb specjalnych. Otóż, nie, nie, ja widziałem papiery, to nie ma dyskusji. Co do tego żadnej. Otóż słyszę, oni mają takie słuchawki w uszach, więc tam celuję, celuję im coś w słuchawce. Wszyscy mają takie słuchawki. I słyszę, masz powiedzieć, że dostaną jeden procent, masz powiedzieć, że dostaną jeden procent. Zawsze przed każdymi wyborami wszyscy dziennikarze telewizji zaczynali dyskusję z nami od słów, że wiadomo, że wy dostaniecie jeden procent. Potem my dostajemy trzy procent i ludzie mówią, ba, żebyśmy wiedzieli, to byśmy zagłosowali, ale ponieważ myśleliśmy, że zmarnowany głos. I to technika stosowana znakomicie w T P R P. Teraz dają nam już od trzech do czterech. Żeby zwrócić uwagę.
Ostatni już głos.
Leszek Marciniak, jestem mieszkańcem Zielonej Góry. Mam takie pytanie, nawiązując do zasadniczego treści dzisiejszego spotkania, Quo vadis Polsko. Mam takie